Siemaneczko panowie i panie. Przyszedł lotnik. Jest lotnik, zobaczcie. Z godzina jedenasta przyszedł. Ale tam jeszcze jakiś biały siedzi. Nie wiem, co tam za biały siedzi, widzicie? O tutaj o, biały. Może z tych moich, bo taki cepel uciekł na początku. Zaraz spróbujemy go złapać. Czekajcie. Ale to jest samolot, nie? Zobaczcie, jak go malowałem. Jest cepel. Wrócił. Czekajcie, zaraz. O, kot mój uciekł. Kot mi uciekł, kot mi uciekł. Może go nagonię. Idę teraz zgonić za chwilę, zobaczymy, ile gołębi powracało. Ale trzy Budapeszty wróciły. Buda, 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 Buda. No idź. Idź, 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 idź. Buda, Buda, Buda. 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 No jest w gołębniku, jest w gołębniku. <laughs> Jest cepel w gołębniku. Czaposz, czaposz jest w gołębniku. Dobra. Po wczorajszym oblocie miałem jednego. W sumie to nie był sąsiada, to był obcy. Jego, ob, jego obcego miałem. Powrót rynkowca. Dobrze, nie? Coś tu powłaziło. Zaraz zobaczymy. Głodne jesteście? Pić chcecie? Pić chcecie pewnie, co? Nie ma wody, nie ma żarcia, nie ma nic. Was zaraz zgonię. Dam jeść, bo dzisiaj lecicie, dziewczynki i chłopczyczki. Dobra, ja pauzuję. Pauzuję, im dam wody. Tu też nie ma? No tu jest. To tu damy. To tu jest, bo to jest zakwaszacz. Nie, to nie ma tragedii. Jest woda. Myślałem, że nie ma. Dobra, idziemy, idziemy gonić. Nie ma nic. Coś tam miał, chciał, nie wiem, te zdjęcia porobił tamtego. Dobra, troszkę je zgonimy. Psy muszę zamknąć, bo kot mi wyskoczył. Kseno, chodź! Nie, uciekaj, bo kot jest i się kot będzie bał. Mamy, czekajcie. Dobra, psy zamknąłem. <laughs> Czaposz wrócił, nie? Jaki, jaki by nie był lotnik, ale wrócił, nie dał się złapać. Niskodystansowiec. Niskodystansowiec. O, tu jest ten pocztowy.
O, ten wrócił na bank. Ten wrócił, nie było go. Bo od razu bym go przypalił. Dobra, panowie, pauzujemy i pędzimy, pędzimy, pędzimy. Tam jest jeszcze jakiś biały, ale nie wiem, co to jest za biały. Czaposz wrócił, to jest najważniejsze. Nie mają jedzenia. Później je nakarmię, światło gasimy. O, widzicie tędy? A nie, to ja wrzuciłem i spadło. Gdzie jest czaposz? W środku, dobra, pauzujemy. Pocztowy muszę nagonić. Dobra, trzydzieści pięć mam gołębi. trzydzieści cztery w sumie. Jeden jest sąsiada, ten świeżak. Dałem mu takie kropki, ale malutkie mu dałem kropeczki. O, już się umazał. Malutkie mu dałem kropeczki, żebym nie pomylił się tam. trzydzieści cztery leci w górę. trzydzieści pięć. trzydzieści cztery moich i on, on jest. Gołębie są głodne. O, to już ten jest świeży, widzę. Ten jest świeży też. No dawaj. Dawaj, chłopczyku, dziewczynko, chłopczyku, dziewczynko. No to nie świeży. Świeży, świeży, świeży. Czaposz <laughs> zamknięty, czaposz wrócił, zaraz nagram. Tam są ciemne, zaraz też się pobędziemy. Dobra, jazda, dzieciaczki. Głodne jesteście, nie? Poszło wszystko. No ten zaraz tu wejdzie, czaposz jak się pcha. Gdzie jest ten pocztowy, to muszę mu zdjęcie zrobić. Tu jest. Coś takiego. Coś takiego. Taki ładny szymelek, nie? Dobra, otwieramy. Otwieramy, żeby wse wchodziły. Dadzą radę tak wchodzić. Ten czaposz chce jeść, to niech se tu pojedzą. Będzie jadł, zobaczcie. Zaraz on wejdzie, to będzie jadł ostro. Dwa, on, on niedzieli jest. A jak leci do żarcia? Głodny. Ale go umalowałem, nie? Wczoraj prześmignął, myślałem, że to jakaś papuga. Zobaczcie jakie.
Dzwoni ktoś, nie wiem kto to dzwoni. Czekajcie, odbiorę. Kaczki chcieli. Dobra, niech sobie latają. Dzisiaj prawdopodobnie jest lot. Pogoda jak pogoda. Wczoraj taka sama była. Lot chyba zrobimy z sąsiadem. Te już chodzą trochę, bo gadałem z trzy minuty z panami. Chcieli kaczki. A siedzi ten biały, jeszcze siedzi. Dobra, ja pauzuję i jadę z nimi. Dobra, spędziliśmy tygrysy. Chodzą. To są moje tygrysy stare. A tamte też są moje, ale tamte tam, patrzcie. To jest maszyna, nie gołąb. Widzicie? Wczoraj była ostra jazda z tymi sokołami. Filmik się urywał, bo bateria była słaba. Zobaczymy tego sąsiada, jak się ścinkują. O, tu coś jakiś pocztowy obcy. Przyjemne siedzenia. A czaposz jest, zobaczymy jak on będzie latał. Może coś z niego będzie. To nie będziemy go się malowali, jak będzie latał. Do niego szczęście, że wrócił. Bo miałem go umalować na targu, na różowo. By latał po targu, było śmiesznie. No i chodzą, chodzą, chodzą. O, jest sokół, bo już, już je wali, zobaczcie. Już je, jastrząb albo sokół, już je rozwalił. Już tamte rozwalił. Już tamte rozwalił. O, już weszłam tu, zobaczcie, już. Już się boją. O, już tu chyba jest. Tu jest? Te już się boją, zobaczcie. O, weszłam, patrzcie, jak z nieba, weszłam. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Zobaczcie, co one robią. Już w gołębniku. Widzicie? Wali je tam u góry. O, tam aż poszedł lot. Wszystkie pojedynki, a, a tam poszedł lot. Ale je wali tam. Co tu jest? Co tu jest? Ale walno. Tu, tu, tu gdzieś walno. O, de, deresz. Patrz. Deresz aż spadł. Coś tu śmierdzi, coś tu śmierdzi. Deresz spadł z tyłu w krzaki. U góry je walnął. Mój dereszek. Z tyłu jest za solarami, tak. Taki wystraszony, nie? No już wali, nie? A tamten lot. A tamten rozwalony, nie? A tam tak wysoko dają. Wiecie co, nie ma sensu ich napiżdżać, jak wali jasno. Gdzieś wali, wali, wali. Bo zaraz wam pokażę. Deresze wam pokażę. W krzakach jest tutaj. Tamte rozwalone.
Tu jest w krzaczorach. Zaraz wam pokażę. Albo tu gdzieś spadł. O, jest tutaj, o. A nie, to jest ten deresz ten od niego. Co tu jest? Patrzcie, jak uderzył. Co się boisz? Za, złapał cię? A mu pikawa chodzi. No idź, idź do gołębnika. Dziubnął cię? Chodź. Skubany, co? Skubany. No tak walił. Te u góry. Tamte stoją dęba. Tak wysoko, że znowu nie zajdą. Zobaczcie, zobaczcie. Chyba go dziubnął, bo tak jakiś, nie wiem, dziurkę miał. A gdzie tamte? O tam, zobaczcie. Nie zobaczymy ich. Tam, o, widzieliście? Tu są. Bez przybliżenia. No nie ma ich. To są torpedy, nie gołębie. Moje tak nie chodzą. Chciałem puścić. Jak nie będzie lotu, to dzisiaj znowu puścimy. Tam jakiś biały śpi, nie wiem, czy to nie mój jest czasami. Tutaj o, cepel może, skąd tu biały. Ale wystraszona, zobaczcie, co on z nimi zrobił. Weszwan wczoraj tak długo latał, że dzisiaj z nieba, zamiast uciec w niebo. No właśnie szybko. Wgonimy je do środka. Właźcie, no włazić. Buda, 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 Buda. To są w środku. No i co zrobimy, a tamte? Tam chodzą. Całe. One już są nie do zajechania, te gołębie. Tu jest pięć. Tu są cztery. A tam jest dwadzieścia. Mały wóz, duży, średni wóz i wielki. Zobaczcie. Tam gdzieś chodzą. O, widzicie? Tak chodzą te z gołębnika od pocztowych. I tutaj są pojedynki. No nie, że pojedynki. Zobaczymy, jak to będzie. Mhm. Te zaraz zajdą. Te zaraz zajdą. Drzwi mają otwarte. Tu tylko zamknę. Psy są zamknięte, to mi nie wejdą. Muszę tych drzwi pilnować. Znowu będziecie pisać.
Ja to godzinę będą chodzić u góry. To są nie, to nie gołębie. Takie gołębie to nie wiem, czy to w zimę nie będę puszczał chyba. Śnieg spadnie i będzie po locie. W sąsie, u sąsiada były wczoraj. Żaden nie zmoczył. Tamte dwa, co by zeszły do stada, to bym je obsadził, ale już nie wytrzymały z tamtymi, tymi Budapesztami. I poszły do sąsiada. Ale to dobrze, bo i tak bym mu je wygonił. To tylko miała być zabawa i była zabawa przez sokoła czy jastrzębia. Wali strasznie. Co tam za biały siedzi? Zobaczcie, o, są tutaj. Są. Tam gdzieś są. O, widzicie? Tak wczoraj chodziłem. Jeszcze gorzej. I do mnie, i do sąsiada, i za mnie. Cztery zjeżdżają. Moje, moje wróciły. Moje wróciły. Szybko. Zniżają się. O, już pięć będzie w ścince. Pięć będzie w ścince. Zobaczymy, jak ten co da z kropkami. A ten z kropkami może już na zaciąg. To on wczoraj tylko w las. Kropeczki mu dałem. Tak jak powiedziałem, dzisiaj go wyganiam. Sąsiad go nie chciał. Jakby go chciał, to bym go wczoraj wygonił samego. A to świeży gołąb, to też nie wiadomo, czy on by wrócił. Ale mówiłem, że normalnie go nie wynoszę, tylko będę go ogień z nim. Albo chodzi z tamtymi u góry. Tamte troszkę się zniżyły. Zobaczcie. Troszkę się zniżyły. Troszkę się zniżyły. Tam są. I bez przybliżenia. Nie ma. A moje tu. Nie trzeba przybliżać, widać moje. Ale ja już dzisiaj, jutro szukam broni, nie ma tam opcji. O, tutaj jest. Ciemny już. Zaraz fikołka zrobi? Jeden jest, co fikołka robi. A no jeszcze nie karmione, głodne są. Nie wiem, czy będzie dzisiaj lot, bo taka pogoda beznadziejna. No ale może zrobimy. Już to nie jest daleko. Dwa ciemne zjeżdżałem, zaraz będzie lot zjeżdżał. Ten biały mnie interesuje. To ciekawe, czy to nie jest ten z tego lotu. Tamte wymiatają. Gdzie one są? O, tu są. Ale już niżej są. Dobra, pauzujemy chwilę, nie? O, tutaj są. Równo. Równo przy rynnie.
O, widzicie? Minęły. Zaraz się pokażę. O, muszę wejść tutaj. O, tu są tygrysy. To są kocury. Jest tu, o jest, weszwanczka jest. Zobaczymy jak. Weszwanczka. Ale trzy Budapeszty z tych przyszły jeszcze, bo mam, miałem trzydzieści jeden, bo przecież ciemne zamknąłem, nie? trzydzieści cztery i ten ciemny to trzydzieści pięć ich jest teraz. O, siwa, siwa z tej budy usiadła tam szybko. Boją się jastrzębia. To one teraz będą się myli. Ale patrzcie, zobaczymy. Dereszek jest. Jest dereszek. Już ten, co wiemy, gdzie ma usiąść, to zobaczcie ze ściny. Patrz, Robercik, żółta jak wyszła ze ściny. Zobacz, zobacz. Twoja następna żółta, zobacz. Zobacz deresz, co robią. <laughs> Tam była większa przewaga, nie? Większa przewaga. I nie ma tam. Jakoś wychodzą ze ściny. Już nie ma siadania. Nie ma siadania i koniec. Te się zniżyły troszkę. Niech złażą. Zaraz im jeść nasypiemy, to będą wchodzić. Głodne są. Gdy im rozrobię karmę. Zakwaszacz już dostają. Tam śpi jakiś biały, to jest już z chorobą, tam jest. Skulony śpi. No też świrują, nie? To są torpedy. Zaraz jak przyniosę, to skądś tam z gołębnika z dwadzieścia sztuk, maks trzydzieści starczy. Bo tamte Budapeszty miałem jechać, ale jeszcze ich nie zaszczepił. Prawdopodobnie za dwa tygodnie pojadę. Jak pojadę, to pojadę, jak nie, to nie. Patrzcie, ten z rynku za pięć złotych, nie? O, tu ciemny jeden chodzi. Jest ciemny jeden. Idziemy teraz zobaczyć, gdzie ten ciemny usiadł. Patrzcie. Gdzie ten ciemny usiadł? A nie, też jest. Bo ma małe znaczki. Też jest. Tam coś siedzi. Nie, zobaczymy tylko tego ciemnego, co wypuściłem. Jest ciemny. Ma malutkie znaczki. Usiadł normalnie. No on już tu zostanie. Chyba że pójdzie do sąsiada. Tamte trzy wyrzucimy. O, ta Budapesztka, to ona chce iść do ciemnych. Bzykać się cały czas. Ja jej zabrałem ciemnego. O, jest ten tutaj. Wojtek twój. O, te malutkie znaczki ma. Dałem mu. To jest ten twój. Tak jak mówiłem, puszczę go bez problemu. Żółtą skówkę mu założyłeś.
Tamta Budapesztka chyba wyjedzie, bo ona chce iść do kurnika cały czas. Już by jej nie było, jakby to był jakiś obcy gołębnik. Co dał wam, to jastrząb albo sokół u góry. Rozwalił was wszystkich. Chodź, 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 chodź. Patrzcie, jak patrzą, nie? Jak... Chodź, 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 chodź. Patrzą, patrzą. A jest obcy, jest obcy ciemny. Jest obcy ciemny, to już bym też go zamknął, ale to jest z kurnika gołąb. To jest jeden, jeden. Tam jest jeden i tu jest jeden. O, tu widzę świeżak. Tu na czerwono. O, ten też przyszedł czerwoną z główką. Ten przyszedł. Bo nie było go. O, idzie ta na kurnik, o. I samca woła. O, a samiec jej tutaj siedzi, o. Tu jej samiec. Już ją woła. O, a tam ją zagruchał, nie? Ona tylko dymanko jej w głowie, o. No do ciemnych strasznie idzie. A jak, a jak już mu jedzie? <laughs> To nie gołąb jest. O, ciemny Wojtka chodzi pod tym, po klapie. To nie jego jest, to tego, tego z, z Nowego Dworu. Co z tych dziewięciu złapał, czy ośmiu. To chce wejść. Dobra, idę im za... Zapodam trochę żarcia. O, ten też chyba przyszedł. Czerwone znaki, to były ostatnie puszczone gołębie. A one tydzień tu siedziały. On na kurnik. Tu chce coś zobaczył. Tutaj to niech se latają, nam nie mają prawa usiąść na zaciąg. Tu sobie niech latają, to tak jakby szparowały się. Ale je nauczymy, nie ma jedzenia. Muszą od razu wchodzić, nie ma. Dobra, idę za ciemne zagonić i zaciągnę koło. Czekajcie. Dobra, te wypuszczamy, ja chcę już ich trzymać, niech idą sobie. Może jasno. Zobaczymy, jak wyjdą z wody, im tylko zmienię. Wypuszczam tą rumię, nie chcę ich. Tak nie ma, nikt nie chce, to co? Ja ich nie będę więził. Grzegorz, uważaj. No wypadł, pomalutku. No idź się. No, no nie wiedzą, o co chodzi. Niech jastrząb nie bierze.
O! Szymel poszedł. Niech se łażą. Pocztowy sąsiad. Czerwony. A tu wam pokażę takie. O, przeładował. Deresze. Teraz chowają dwa. A ten już jest mniejszy. Pusty. Zaraz dostaniesz jeść. Dobra, pozdrawiamy. Ja zamykam drzwi. Już wody tu, tu nie muszę lać wody w takim razie. Później tam wstawię konewkę. Oj, pocztowy tam idzie. Niech tam siedzi, będzie też ganiany. Trzeba karmić, żeby się najadły. Bo o czternastej trzy, czternasta łapiemy. I patrzcie, tam muszę zamknąć, bo jajka mają. Dobra, pozdrawiam. Trochę będzie dłuższy film. O, z Rumi się zerwał białolot. No zobaczymy, jak tych dzieciaczków. O, tu jest szymel z Rumi. A w klatce siedziały z miesiąc. No, z miesiąc to nie, ale do, koło miesiąca gdzieś. Niech siedzą, jastrząb będzie miał co brać. O, przyszedł szymel. Dobra, idę ich karmić. Ten czarny gdzie dał ognia. Z pięć puściłem, jaki koczkodan. Takie koczkodany gonią. Mają chodzić, a nie tam. Dobra, idę wam jeść. Pozdrawiam serdecznie. Później coś tam dogramy. Drugi będzie filmik dzisiaj.